Cześć, z tej strony Franek Olejnik i chciałbym Wam pokazać kolejną zmianę, jaką mamy dla Was w ActiveNow. Rodzice, zapisując się na Wasze zajęcia, uzupełniają wygodny formularz. Na jego końcu znajdują się zgody oraz regulaminy. Z nimi oni powinni się zapoznać oraz je zaakceptować. I to bardzo wygodny sposób, zarówno dla rodziców, jak i dla Was. Od razu oczywiście macie o tym informację, a wszystko jest zgodne z prawem. I teraz to, co się zmieniło, to sposób zarządzania tymi zgodami bezpośrednio w ActiveNow. Zobaczcie sami. Zgody dodajemy bezpośrednio w formularzu do zapisu, czyli trochę tak jak dotychczas. Wchodzimy sobie w edycję danego formularza, wchodzimy w regulaminy i zgody i tutaj mamy przycisk Dodaj zgodę. Po przejściu pojawi nam się wybór, czy chcemy dodać jedną z już istniejących zgód, te, które mieliście w systemie, przemigrowaliśmy, także możecie z nich korzystać, lub możemy dodać nową zgodę. I tutaj system na start zapyta nas, czy jest to zgoda wymagana, czy opcjonalna. Możemy zrobić opcjonalną, możemy sobie to nazwać w skrócie wizerunek na przykład. I następnie treść zgody, wyrażam zgodę na wizerunek. Oczywiście wiadomo, że tutaj trzeba to sobie dograć zgodnie z Waszą potrzebą i zgodnie z prawem, ale to, co dodaliśmy do zgód opcjonalnych, można też załączyć dokument. Wtedy możemy taki dokument wybrać bezpośrednio z komputera. Specjalnie z komputera, żeby przez pomyłkę nie wgrać sobie starego dokumentu. I dodając taką zgodę, pojawia ona nam się już w tym formularzu. Dodanie zgody to jednak początek. Jeżeli już udało nam się to zrobić, to trafi ona w regulaminy i zgody, czyli w tą zakładkę, którą już znacie, natomiast wygląda ona teraz zupełnie inaczej. Przede wszystkim znajdziecie tutaj przejrzystą listę wszystkich zgód, z jakich korzystacie. Będziecie widzieli ją po nazwie, czyli to, co sobie wprowadziliście. Widzimy też treść zgody, to jest to, co widzi w formularzu klient. Następnie mamy dokument, czyli widzimy, co tam jest podpięte oraz w jakim formularzu jest wykorzystywana i w zasadzie możemy nawet bezpośrednio sobie do tego formularza wskoczyć. Mamy też oczywiście to, czy zgoda jest wymagana i możliwość ukrycia takiej zgody, czyli mamy tutaj przykładowo regulamin poprzedni, więc ja sobie go pozwolę ukryć tak, żeby tej zgody już nie widzieć. I oczywiście ta zgoda dalej będzie, to znaczy dalej będziemy widzieć przy klientach, którzy ją zaakceptowali, że oni to zrobili, ale nie będzie nam tutaj niepotrzebnie się wyświetlała. Także w ten sposób zarządzicie tym zdecydowanie szybciej. Tak jak dotychczas, zaakceptowane zgody będziecie widzieli bezpośrednio przy danym uczestniku. Kiedy wejdziemy sobie w regulaminy i zgody danej osoby, zobaczymy, jaką zgodę zaakceptował, jeżeli mamy taką nazwę nadaną. Widzimy też potencjalnie na przykład to, że dokument został zaakceptowany mailowo, mamy podpięty ten dokument, widzimy, kiedy się to zadziało. Widzimy też zgody nieobowiązkowe, jak ta na wizerunek, którą dodaliśmy niedawno. I oczywiście tutaj ta osoba nie zdążyła jeszcze na nią wyrazić zgody. Także w ten sposób będziecie to widzieli. I tak właśnie w skrócie wygląda podsumowanie tych zmian. Aktualne zgody, z których już korzystacie, przenieśliśmy do ustawień. Na bazie treści, jakich wysyłacie, nadaliśmy nazwę. Rzućcie okiem, czy wszystko się zgadza.
Z kolei od strony rodzica niewiele się zmienia, to znaczy dalej będą mogli widzieć zaakceptowane zgody obowiązkowe w aplikacji, ale będą też mogli wycofywać lub zatwierdzać te opcjonalne, jeżeli jeszcze tego nie zrobili. Dajcie znać, jak to wszystko Wam się podoba i nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału. Będziemy starać się wrzucać więcej takich wideo pokazujących, co zmieniamy właśnie dla Was.